Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska. Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić refleksją i kontemplacją na temat klucza szesnastego. Jest to bardzo taki wyjątkowy klucz. Każdy z nich jest wyjątkowy, ale ten, tą wyjątkowością jest, jest tajemnica talentu. I ci, którzy tą tajemnicę chcą zgłębiać, prędzej czy później gdzieś z tą energią się zetkną. Co to znaczy mieć talent? I różne systemy mogą nas w różny sposób o tym informować. Niemniej jednak jestem przekonana, że w ostateczności wszystkie one zbliżą się do tej samej konkluzji. Żeby mieć talent, trzeba mieć entuzjazm. I tego dotyczy klucz szesnasty. W pozycji daru dotyczy on wszechstronności. W pozycji cienia to jest cień obojętności, a w pozycji najwyższej Siddhi to jest mistrzostwo. Ja rozważałam ten klucz w swoim profilu, na początku w swoim profilu Human Design, ponieważ jest taki kanał w, w, w systemie Human Design, który właśnie nazywa się kanałem talentu. Łączy on czterdziesty ósmy klucz z szesnastym i one razem tworzą kanał talentu. Ja osobiście mam czterdziesty ósmy klucz w swoim profilu, nie mam szesnastego, ale jest jeszcze jedna inna droga, którą wskazuje Gene Keys, jak do tej energii szesnastego klucza dojść. I to jest przez partnera programowego. I partnerem programowym dla klucza szesnastego jest klucz dziewiąty i on również jest mi bliski. Także gdzieś w środku jest mi ten klucz znajomy. Może to wynika też z tego, że tradycyjnie w I Chingu dotyczy on ludzi zajmujących się sztuką, artystów, muzyków, tancerzy, malarzy. A ja gdzieś należę do tej grupy jako, jako muzyk, jako, jako poeta, autorka tekstów i tak dalej. I oczywiście, żeby dojść do mistrzostwa w swoim, w swoim, w swojej działce, nazwijmy to, ze strony, z punktu widzenia jakiejkolwiek, jakiegokolwiek kunsztu, jakiejkolwiek sztuki, mówi się o tak zwanych dziesięciu tysięcy godzinach. Czyli Żeby zostać mistrzem w jakiejś dziedzinie, trzeba coś, jakąś czynność powtarzać przez dziesięć tysięcy godzin. Możemy sobie pomyśleć, dziesięć tysięcy godzin to strasznie dużo czasu. I, ale jeżeli pomyślimy, ile, ile godzin, powiedzmy, ćwiczy dziecko, który, które jest, jest szkolone i u którego się znajdzie talent, na przykład pianistyczny, i od dziecka ta osoba będzie ćwiczyć po, po dwie, trzy, cztery godziny, później więcej dziennie, to w, między swoim, powiedzmy, jak będzie mieć około lat dwudziestu, to osiągnie to swoje mistrzostwo. Czasami wcześniej, czasami później, a czasami wcale nie potrzeba tych dziesięciu tysięcy godzin. No i właśnie, na ten temat mówi klucz um, szesnasty. On, ja do niego, że tak powiem, połączę go troszeczkę z czterdziestym ósmym i połączę go troszeczkę z szesnastym, bo one mi są bliskie, a są to osobiste kontemplacje, ale na końcu cały obraz się jak gdyby wyłoni. Żeby mieć kanał talentu, trzeba mieć w sobie głębię, czyli coś, z czego będzie, z czegoś, z czego można czerpać, tak? To jest klucz czterdziesty ósmy, dar głębi. Drugą zaletą, drugą jak gdyby drogą jest klucz dziewiąty, który mówi nam, że darem jest, są małe kroki do przodu. Czyli w cieniu jest to inercja, a w darze klucz dziewiąty to determinacja. Czyli to jest wskazówka, że żeby ruszyć z miejsca, trzeba zrobić pierwszy krok. I mi się nasunęło do tego klucza szesnastego z tej takiej mojej perspektywy pewna paralela. Ja uwielbiam archetypy i uwielbiam, e, tak. I w związku z czym mi się nasunęła paralela do rzeki. E, W energii cienia e, jest, zakrada się pewnego rodzaju obojętność. Albo zaciekawienie, ale lęk przed zrobieniem kroku dalej. I teraz wyobraźmy sobie, że płynie, jesteśmy nad brzegiem rzeki i płynie sobie ta rzeka. I tym nurtem płyną ludzie. Są, są pochłonięci nurtem, cieszą się tą wodą, płyną, możemy sobie wyobrazić, nawet są jakieś wyścigi czy coś w tym stylu. I mamy tak zwa-, mamy osoby, które obserwują tą całą sytuację na brzegu. I teraz niektórzy to obserwują i mówią, a ale fajnie, musi być tam w tej wodzie, ale ja nie pójdę, bo się boję. Albo a ja nie pójdę, bo nie umiem pływać, albo ja nie, ja nie pójdę, bo jeszcze nie jestem gotowy, albo ja nie pójdę, bo ja tylko sobie chcę popatrzeć. Ale właściwie albo ja nie pójdę, bo jest mi to zupełnie obojętne. I teraz kto wygrywa? Wygrywają ci, którzy mają odwagę wejść do rzeki i pozwolić zrobić pierwszy krok.
I klucz szesnasty tego nas jak gdyby uczy, że żeby podążyć za swoim, za swoim powołaniem, za swoim darem, za swoim talentem, trzeba mieć entuzjazm i chęć ruszenia z miejsca. W energii cienia to i zakrada się tutaj ogromna obojętność, albo właśnie ten taki lęk, że nigdy nie jestem gotowa na to, żeby coś zrobić. Czyli będą to ludzie, którzy albo myślą bardzo jednotorowo i szkolą się w jakiejś jednej dziedzinie i szkolą się nieustannie w tej jednej dziedzinie i nigdy nie są gotowi, żeby przejść dalej, albo są gotowi, ale mają tak zwane klapki na oczach. Nie pozwalają sobie na rozwój daru, którym jest wszechstronność. A obojętność to w ogóle jest taka, to jest taki trudny cień, to jest bardzo kolektywny cień, czyli na przykład w jakiejś sytuacji trudnej ta tendencja do oglądania się na bok, kto inny zrobi jakąś, jakąś, jakąś rzecz, nie ja, <laughs> tylko ktoś inny. A ten ktoś inny powie, nie, no nie ja, niech to zrobi ktoś inny. Czyli zawsze jest ten ktoś inny, który coś może zrobić. W sytuacjach, w różnych sytuacjach ta obojętność może, może mieć drastyczne skutki, bo się potem okaże, że to właśnie my jesteśmy odpowiedzialni za jakąś sytuację, albo to jesteśmy my, którzy mogliby coś zrobić i um, uchronić kogoś przed, przed jakąś stratą, czy śmiercią, czy czymkolwiek innym. Um, mówi się nawet, że taki jest, um, e, że obojętność jest jak gdyby jest gorsza niż nienawiść, bo to obojętność zabija miłość. E, obojętność jest e, gorsza niż e, herezja, e, bo zabija e, wiarę w, wiarę w cokolwiek, w człowieka, w drugą osobę. Także cień obojętności to też jest pewnego rodzaju marazm i również pewnego rodzaju lenistwo. To dużo rzeczy się w tym wszystkim może zmieścić. E, em, także jak na przykład mam marzenia, mam wielkie plany, ale brakuje mi tej energii takiej, żeby coś ruszyć, bo właściwie na końcu brakuje mi entuzjazmu. Nie jestem do końca przekonana, przekonany, że y, coś jest dla mnie dobre.
Albo nie mam wystarczającej energii, żeby pójść ten krok do przodu. I w pozycji daru nagle ten entuzjazm, ta energia wewnętrzna w nas powoduje, że otwierają się przed nami drzwi. I to są drzwi naszego osobistego talentu. I nagle sobie uświadamiamy, że zwłaszcza osoby, które będą miały klucz szesnasty w swoim profilu hologenetycznym, to będą osoby niezmiernie wszechstronne, które się łatwo uczą, e, które mają łatwość przyswajania informacji. E, I w darze wszechstronności nie idą jednotorowo, ale coś ich zainteresuje, rozwijają to, a potem do tego dokładają wiedzę z kolejnego tematu, który ich interesuje. I w tym momencie jak gdyby możemy tutaj się zobaczyć, że to będą ludzie renesansu i to będą tak zwani ludzie renesansu, czyli wszechstronni, o wszechstronnych zainteresowaniach, ale również ludzie o takim, powiedzielibyśmy, holistycznym podejściu do, do zdrowia, do, do życia. Potrafią przez różnymi drogami dojść do, do tego, żebyśmy się czuli lepiej, żeby życie było zdrowsze. I w cieniu ciekawostką by było to, że w cieniu taka osoba może mieć ogromny talent, który by się tak wydawał z zewnątrz, ale to mogą być osoby niezmiernie jednokierunkowe i mi się wydaje, że tutaj ten cień widzimy bardzo dużo go dookoła. Czyli z jednej strony mamy obojętność, a z drugiej strony mamy osoby, które są ym, właśnie z klapkami na oczy w rozwinięciu w jednym kierunku. I ja na przykład tu widzę w, w obecnej medycynie dominującej, czyli ten podział, że lekarz zajmuje się, specjalista, zajmuje się jakimś odcinkiem ciała, nie patrząc na ciało holistycznie. No i w tym momencie tutaj zakradają się y, ogromne błędy y, i y, uzależnienia od leków, które na dobrą sprawę wcale mogą, wcale nie tego doty- może dotyczyć jakiś, jakiś problem. On może się objawiać, jakaś choroba w jakiejś części ciała, ale gen- geneza tego, tego stanu może być gdzieś indziej. I teraz lekarz holistycznie, który spojrzy na to, znajdzie. Znajdzie to rozwiązanie, czyli znajdzie to albo w psychosomatyce, albo w traumie z jakiejś dziecięcej, czy, czy z przeszłości. I jest w stanie poprowadzić pacjenta do, do zdrowia dużo szerszą drogą, szukając różnych rozwiązań w różnych dziedzinach. Czyli tutaj może być, może być całe spektrum metod, które mogą, które mogą pomóc i taki lekarz z taką holistycznym podejściem będzie mieć te umiejętności.
Ja mówiłam, że szesnasty klucz dotyczy sztuki. W I Chingu tak, ale jak możemy tutaj sobie wyobrazić, ta wszechstronność, ta holistyczność to nie dotyczy tylko ludzi, ludzi zajmujących się sztuką. Niemniej jednak, jakbyśmy spojrzeli na przykład na, na Leonarda da Vinci, który był takim no, wzorem człowieka renesansu, to to jest to, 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 to był to artysta, który był fenomenalnym artystą, ale fenomenalnym inżynierem, wynalazcą, który ciągle dodawał, rozwijał, miał nie, ogromną wszechstronność i, i z punktu widzenia sztuki i nauki, matematyki, fizyki. I tak mi się wydaje, że każdy z nas gdzieś zna takie osoby w naszym środowisku, tak? Ja bym powiedziała, że taką osobą był mój dziadek, który był prawnikiem z wykształcenia, ale równocześnie malarzem i interesował się bardzo wieloma różnymi rzeczami. I dla mnie w pewnym sensie jest takim symbolem człowieka renesansu. Wszechstronność i entuzjazm idą ze sobą w parze. I im więcej tego entuzjazmu, tym, tak jak mówiłam, jak gdyby droga sama się otwiera, czyli włącza się w tym momencie klucz dziewiąty, który będzie krok po kroku nam wskazywał, gdzie mamy, w jakim kierunku pójść. I im wyższa jest ta wibracja, tym dochodzi do energii mistrzostwa. No, bardzo piękne, piękne słowo, ale nie jest to mistrzostwo w jednym kierunku, czyli powiedzmy z naszego punktu widzenia mówimy, że ktoś jest mistrzem w bieganiu, albo w skakaniu, albo, albo w czymkolwiek innym, czyli jak gdyby osiągnął umiejętność w tej jednej dziedzinie. Mistrzostwo z punktu widzenia Gene Keys to jest ogromna wszechstronność, to jest umiejętność bycia, rozwijania, jak gdyby pokazywania tego daru w wielu, wielu dziedzinach. Tym jest prawdziwy mistrz i tym się różni mistrz od specjalisty, bo specjalista pokaże nam jednotorowo um, jakąś swoją działkę, może mieć ogromną wiedzę na ten temat, ale jest to, jest to dosyć zawężona e, e, sfera, a mistrz pokaże nam całą e, e, paletę barw, paletę różnych metod e, i tak dalej, i tak dalej. I e, ten dar wszechstronności, który rozwija się w mistrzostwie, na, nabiera coraz większej takiej, jak to właśnie w tych wibracjach coraz wyższych, coraz wyższych mamy, jest coraz bardziej wyrafinowany i właściwie w pewnym momencie na bardzo wysokiej wibracji dotyka elementu takiego magicznego. Niektóre C D mają coś takiego. One wydają się w ogóle tak trochę nierealne, <laughs> albo w bajkach takie są. <laughs> I może rzeczywiście tak jest, ponieważ ta, te energie niektórych Siddhi się przejawiają bardzo rzadko na świecie. W pozycji daru dużo jest to częstsze, niestety najbardziej często w pozycji cienia. Ale w pozycji daru, w pozycji Siddhi ten klucz szesnasty jak gdyby przestaje myśleć o obiekcie, w którym osiąga mistrzostwo, tylko jak gdyby ma dostęp do woli Boga, do, do, do daru Boga, do talentu Boga. I właściwie czegokolwiek się dotknie, to mu wychodzi. Um, tak jak mówię, no brzmi to, brzmi to nierealnie, ale ja jestem marzycielem i ja bym chciała zobaczyć taki świat. Albo chciałabym się spotkać z taką osobą, która przejawia ten, ten Siddhi. I w tym momencie ta osoba jak gdyby um, nie jest zainteresowana poklaskiem, czy żeby komuś zaimponować, tak? Jakby się wydawało, że, że kanał talentu do tego zmierza. To są ci, którzy są na scenie, to są ci, którzy osiągnęli mistrzostwo, to są ci, na których wszyscy patrzymy i, o, i podziwiamy, jakie mają umiejętności. W tej najwyższej wibracji Siddhi wcale tym nie jest zainteresowany. On po prostu to robi, bo to kocha. I im więcej dotrzemy do takiej energii wyższej wibracji, tym entuzjazm nas będzie dalej ciągnął, żeby dalej się rozwijać. Bo to będzie energia, która nas ciągle będzie rozwijała, nasze umiejętności ciągle się będą rozwijały. Także jeżeli macie klucze, klucz szesnasty w swoim profilu, to jesteście szczęściarze. Mądrość, zabawa, lekkość, entuzjazm, którym możecie zarażać wszystkich. Także em, rozwijajcie to proszę i nie bójcie się zrobić ten krok do przodu. Em, no i to by było tyle z mojej strony i e, zapraszam do kontemplacji kolejnego klucza albo tych, które, które już są dostępne. Em, I pozdrawiam Was bardzo serdecznie.